Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na pyszne kotlety mielone z piersi indyka. Mielone według mojego przepisu są soczyste, delikatne i mają piękny złocisty kolor. Idealne na rodzinny obiad z ziemniaczanym puree i ogórkami kiszonymi lub buraczkami. Nadają się do odgrzewania, więc można je zrobić na zapas i odgrzać na drugi lub nawet na trzeci dzień. Sycące i pyszne w smaku. Czego można chcieć więcej? Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam serdecznie na film. A zatem do dzieła! Składniki: 650 g piersi z indyka, jedna mała cebula, jedno jajko wielkości L, 2/3 szklanki mleka 2%, 1 szklanka bułki tartej, 4-6 łyżek oleju ryżowego lub rzepakowego, jedna duża bułka pszenna, 1,5 łyżeczki musztardy sarepskiej, 1 łyżka śmietany 18%, 4 małe ząbki czosnku, sól i pieprz do smaku.
Wyrabianie rękami mięsa przez 5 minut powoduje wydzielenie z mięsa kolagenu, który sklei kotlety i nie będą się rozpadać podczas formowania i smażenia. Robienie kotletów znacznie ułatwia zwilżenie dłoni zimną wodą przed uformowaniem każdego kotleta. Smażę na średnim ogniu po 4-5 minut z każdej strony, często obracając, czyli w sumie 8-10 minut.
Mniam. Pyszne. Jeśli podobał Ci się ten film, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.